Może możesz ugotować coś z trawy, o której wspomniałeś. Być może. Postaramy się nie udusić, jak mniemam. <laughs> Może ugotujesz coś z trawy, ale... <laughs> O Boże, przepraszam. Ale mnie to rozśmieszyło. Może coś ugotujesz z tej trawy, o której <laughs> mówiłeś. O, ale mu pojechał. Ojejku. Witam was serdecznie, jestem didi. My sobie wracamy do naszego królestwa i problemów, które na co dzień trapią <laughs> naszego króla i naszych poddanych. Przyszli tutaj kolejni petenci. W ostatnim odcinku sprzedaliśmy córkę w cudzysłowie za trzy tysiące żołnierzy i generała. Także całkiem, całkiem fajnie się tamten odcinek skończył. Jednakże pokłóciliśmy się, znaczy pokłóciliśmy się. Jesteśmy na takiej ścieżce wojennej z córką. Kompletnie się nie rozumiemy, ona nas nie chce słuchać. No i te rodziny takie właśnie wręcz narastają. Zobaczmy, z kim, z czym tutaj przyszli kolejni ludzie. Tutaj wrócił nasz generał. Nasz generał miał się dowiedzieć, ponieważ Radowianie podeszli pod zamek. Miał się dowiedzieć, rozeznać się w sytuacji. Czego się dowiedziałeś? Radowianie utworzyli posterunki stacjonarne wokół naszego zamku, wasza wysokość. Obozy, jeśli wolisz. Planują kolejne posunięcia. Zniszczenie ich posterunków powinno zaszkodzić ich zdolności do tworzenia strategii, wasza wysokość. Chociaż mamy teraz w perspektywie armię, nie powinniśmy dawać im żadnej przewagi. Powinieneś spojrzeć na mapę, wasza wysokość. Wyślij agenta, by jak najszybciej zlikwidował posterunki. Czekaj na mój znak, generale. Poinstruuję cię, gdzie uderzyć. Tak jest, wasza wysokość. Radowiańscy bandyci rozbili obozy wokół twojego zamku. Musisz wysłać generała, aby wyeliminować posterunki. Aby zobaczyć posterunki, otwórz mapę, klikając przycisk mapa poniżej. Ok, za chwilkę to sobie zrobimy. Zobaczymy, kogo możemy za sojuszników wziąć i otworzymy sobie tą mapę. Ale najpierw przesłuchamy, przysłuchamy się problemom kolejnych tutaj mieszkańców królestwa. Wasza wysokość, mój syn został odnaleziony bezpieczny i zdrowy. Brak mi słów. Aha, to jest ten wieśniak, któremu, którego wysłaliśmy, któremu wysłaliśmy na pomoc generała. Generał miał znaleźć jego syna. Oto mały prezent. Moja żona zrobiła dla ciebie, dla ciebie ciasto. Chyba truskawkowe. Dziękuję, wasza wysokość. Okej. Mamy ciasto. Yy, chociaż nie, nie chcę go jeść. Ja się boję. Ja się boję, że coś będzie zatrute, albo nie wiem. <laughs> Wolę, wolę nie jeść tego ciasta, ale mamy w ekwipunku ciasto truskawkowe. Tutaj się wyświetlił jakiś wykrzyknik nad, nad naszym doradcą. Spytajmy się go. Będziemy gotowi na ślub za cztery tygodnie, wasza wysokość. Do tego czasu należy usunąć radowiańskie posterunki. I nadal musimy zaspokoić potrzeby ludzi. Znalezienie równowagi między nimi może być trudne, jeśli nie niemożliwe. Przy naszych obecnych zasobach będziemy musieli ustalić priorytety.
No, powiem wam, że zboże, kurde, mało zboża mamy, ale dużo poszło na wesele. Także mam nadzieję, że odkujemy się. Przesłuchajmy tutaj kupca. Wasza wysokość, tawerna, którą pomogłeś mi założyć, działa. A to ten, co ta tawernę mu, tak, daliśmy pieniądze na tawernę. Radzi sobie tak dobrze, że nie jest to tylko przerwa między długimi podróżami. Teraz jest to też cel sam w sobie. Zgodnie z obietnicą zacznę teraz dzielić się z tobą moimi zyskami. O, super, kurde. Jeden kawałek złota co, co tydzień. Zawsze coś. Brzmi uczciwie, prawda? Chyba żartujesz. Nie no, nie będziemy go wyzyskiwać. Chociaż jakbym dał, chyba żartujesz, pewnie by mi więcej sypnął tego złota. Hmm. Ale nie chcę być jakiś taki zły. Dobra.
U.
Niech będzie ten jeden, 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 jedno złoto na tydzień, no.
Kopotu.
Zgadza się? O, mam na myśli, oczywiście, to wspaniale.
Kibi.
Nie ma za co, wasza wysokość. Okej. Czyli mamy dodatkowy dochód. Wprawdzie tylko jedno złoto, ale zawsze coś na tydzień. Cedani. Nasza córka. Jak mogę pomóc, kwiatuszku? Martwię się o Lorsulię, jej ojcze. Co się z nią stanie, kiedy wyjedzie? Obiecała mi, że, za, że się mną zaopiekuje, a teraz odchodzi. Dlaczego miałaby kłamać? I co się stanie z Dustym? Kto to jest Dusty? Hmm, a co z Dustym?
Kuwa ya.
Czy bardziej, czy bardziej martwi się Lorsulia lub jej kot Cedani? Aha, to ten kot, co tam siedział z, z nią na murku cały czas, na wieży. Nie na wieży, tylko na murze. Oboje, naprawdę.
Da ba wo wo wo.
To kot Lorsuli prawdopodobnie będzie chciała zabrać Dustiego, aby dotrzymać jej towarzystwa. Ale jeśli nie odejdzie, Dusty też nie będzie musiał iść. Nie chcę, żeby odeszła. Może z nią porozmawiać?
Upayo.
W sumie to nie jest wybór Lorsuli.
Wei da po.
Jestem pewien, że wolałaby zostać. Jestem pewien, że wolałaby zostać. Nigdy nie zostawiłaby cię celowo. Dlaczego więc to robi? Jeśli wolałaby zostać, powinna zostać. Czy możesz z nią porozmawiać? Przekonać ją, żeby została?
Da bo ye.
Oczywiście, Cedani, mogę spróbować ją przekonać, a nie sądzę, żeby to coś zmieniło. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Dziękuję ci.
Ya bo a.
Lepiej sprawdzę, co z Lorsurią, kiedy będzie czas. No nie mogę ten, prosić Lorsulię, żeby została. No, wymieniliśmy ją na żołnierzy. Wydaliśmy za mąż, tak? Wasza wysokość, zabrali nasze bydło.
Pe.
Potwory ze stalą przyszły w nocy i zabrały wszystko. Oczywiście zostało dużo trawy, ale co z tego, skoro nie ma bydła? Czy możesz nam pomóc, wasza wysokość? Czy to nie jest ten wieśniak, co przyszedł y, ostatnio i y, prosi i mówił, że tam zaatakowały ich jakieś jacyś gość, jacyś potwory właśnie, coś. Coś to było takiego, nie? I też mu chyba coś daliśmy wtedy. No jakiś oszust chyba jest.
Hmm. pięć, pięć złota, pięć zasobów. Zasobów na pewno mu nie damy, mam tylko jedenaście. Nie, no to jakiś oszust jest, on coś nas ściemnia tutaj. W tej chwili nie mogę pomóc. Idź stąd, gnojku.
Koiwaya.
Możesz, może możesz ugotować coś z trawy, o której wspomniałeś. Być może. Postaramy się nie udusić, jak mniemam. <laughs> Może ugotujesz coś z trawy, ale... <laughs> O Boże, przepraszam. Ale mnie to rozśmieszyło. Może coś ugotujesz z tej trawy, o której <laughs> mówiłeś. O, ale mu pojechał. Ojejku. Dobra. <laughs> Ale mnie to rozśmieszyło. Najśmieszniejsza scena z tej gry póki co. Chodźmy sprawdzić tam, po zamku pochodzić. Zobaczymy, co mamy do... Musimy iść na mur zamku i porozmawiać z naszą Lorsulią. Może, <laughs> może ugotujesz tą trawę. <laughs> Ojej.
Kui bai.
Może Asalia będzie wiedziała, gdzie jest. Czyli co, tutaj naszej córki nie ma? Zaraz zobaczymy. Nie ma jej na murze, kot także zniknął. Dobra, musimy iść do Asali i się spytać, gdzie jest Lorsulia. Aha, ale mieliśmy jeszcze... Dobra, to za... przed końcem tygodnia sobie sprawdzimy mapę i sojuszników. Zobaczymy, co tu się dzieje w królestwie. Królewska sypialnia. Jest nasza żona kochana.
Uva.
Kochanie. Jak idą przygotowania ślubne?
Koi.
Potrzebujesz pomocy? Przygotowuję ręcznie robione dekoracje. Mam nadzieję, że Lorsulia je polubi.
Bye bye.
Jestem pewien, że to tak. Są urocze, kochanie. Ślub jest już wkrótce, a jest tak wiele do zrobienia. Myślę, że będziemy mieli pieczoną kaczkę i sałatkę z kaladur.
Kuvala.
Nie wiem, co jeszcze z tortem. Muszę o tym porozmawiać z Lorsulią.
Wa bai.
Pozwolę ci pracować nad przygotowaniami. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, będę w sali tronowej.
Bunas.
Okej. Przygotowania do ślubu pełną parą idą. I tutaj mamy ogrody. A co tu się dzieje? Asalia ćwiczy z mieczem. Porozmawiamy z Sedani. Wasza wysokość. Jak się masz? To jest tak nudno. Dobra, porozmawiamy z Asalią. Tak, ojcze.
Boya.
Miecze? Powiedz mi, że nie miałaś potyczki z Lorsulią.
Nama.
Jest na to zbyt miękka. Nie miałaby szans.
Boy.
Pozwól, że ja to ocenię. Pokaż, na co cię stać. Naprawdę? Będziesz walczył z dziewczyną?
I.
Czemu nie? Naprawdę nie wiem jak.
Agana ishta.
Ponieważ nie mogę grać w żadną grę, musiałam znaleźć coś innego do roboty. Tylko je podniosłam. Po prostu machnij mieczem. Mniej gadania, więcej walki. Dobra, damy po prostu machnij mieczem.
Tibawo.
Nie pozwól, by przeciwnik cię uderzył i bądź szybka.
Oi.
To są podstawy.
Mesene.
Dobrze go trzymam?
Aru.
Auć!
Wa.
Za wolno.
Tuna.
Moja kolej.
Koiba?
Masz dość sprawne ramię, młoda damo.
Miwa.
Powiedz mi, Asaja, co się z wami dzieje? Nadal trzymacie urazę? Zamknęła się w swojej komnacie. Co za dziecko.
Doi.
Zostawiłaś stolec na jej łóżku. <laughs> To z poprzedniego odcina, odcinka.
Upalaka.
Nie udawa, że to jest powód, dla którego nie chcę wyjść.
Upakalala.
Czy pewnego dnia mnie też to czeka? Yy, ona podejrzewa, że też yy, będzie musiała wyjść kiedyś za mąż. No tak, tak to wygląda, takie czasy. Chciałbym powiedzieć nie.
Abadaya.
Nie chcę, żeby moje małe dziewczynki tak szybko wychodziły z domu, ale prawda jest taka, gdy dorośniesz, będziemy musieli znaleźć ci męża. Prędzej czy później. Hmm. Chyba wcześniej o tym nie pomyślałam. To stawia wszystko w innej perspektywie.
Au apa.
Byłam zła na nią za to, że jest taka irytująca, ale teraz jestem na nią zła, że mnie zostawia.
Istu vakuna.
Ja współczuję jej, ale komu teraz będę dokuczać? Cedani jest za młoda, to nie to samo.
Wanda bayo.
Jestem pewien, że znajdzie sposób na zajęcie swojego czasu.
Obawa.
Chyba powinniśmy to tutaj zakończyć. Właśnie się rozgrzewałam.
Inakano.
Myślisz, że moglibyśmy zrobić to jeszcze raz?
Kuiwoya.
Pewnie. Znajdę cię, kiedy będę miał chwilę.
Enne.
Przypuszczam więc, że to będzie nigdy. Już prawie nic razem nie robimy. Tales, powiedziałby ci inaczej, zauwa- zaufaj mi. Ojcze, przepraszam.
Walaba.
To, co zrobiłam Lorsuli, było niesprawiedliwe.
Kaboa.
Nie przepraszaj mnie. Wiem, czuję, że najlepiej dać jej trochę czasu. Ale naprawię to.
Oi.
Bądź grzeczna, Asalia. Zawsze jestem. Okej, yy, czyli no one sobie dokuczają, te siostry, robią na złość, ale tak naprawdę jedna za drugą jest. Kochają się bardzo. Dobra. Yy, wróćmy do sali tronowej. I zobaczmy sobie tutaj te nowe opcje, sojuszni- yy, mapę i sojuszników. Najpierw może mapę. Ok, wyślij generała, wybierając radowiański posterunek i klikając ikonę lupy. Eksploracja lokacji może spowodować zwiększenie zasobów. W takim wypadku musimy zlikwidować, zlikwidować radowiańskie posterunki. Możesz wysłać dowolnego agenta do zbadania dowolnej lokalizacji. Kliknij i przeciągnij mapę, aby przewinąć. Ok, gdzie jest nasze królestwo? Północny posterunek. Hmm. Gdzie jest nasz zamek? Tutaj?
Nie, nie widzę zamku. Ale to chyba nie jest... Nie, tutaj jest przecież zamek, Boże, to jest zamek. Grewno, no właśnie. I mamy tak, mamy trzy posterunki. Wschodni, północny i zachodni. Hmm. Może ten, ten wschodni sobie zobaczymy. Tu jest mało lasów, więcej takich pól uprawnych. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale być może dzięki temu więcej zboża będziemy mieli. Damy wschodni posterunek. I tu mogę sobie tako... Yy, co to jest ta lupa? Wybierz typ agenta, by zbadać lokację. Generał. A ten znak zapytania, co to jest? Nie wiem. A te trzy znaki też nie da rady. Musimy yy, najpierw generała wysłać. Wyślij generała zbadać. Tak, niech, niech to zbada. Generał, generała wysłano, okej. Okay. Yy, generała wysłano. No dobra, więcej i tak generałów nie mam, więc nikogo tutaj więcej nie wyślę. Zobaczmy sobie teraz, wyjdźmy z tej mapy i zobaczmy sobie sojuszników. Kiedy lordowie będą mieli jakieś wieści, obok ich imion pojawi się zielona ikona. Taka jak ta obok Lady Aid. Lady Ada. Okej, yy, ona coś ma do powiedzenia nam. Ale musimy ją najpierw zaprosić chyba. I ma ona, popatrzcie, ona ma sześćdziesiąt żołnierzy. Może uda się ich też yy, zebrać. A co to jest ta strzałka? Ślub Rosuli i Iwo, dzień, w którym królowie Davern i Altany podpiszą traktat i zostaną sojusznikami. Okej, ym... Dobra, zaprośmy Adę. Ona ma nam coś do powiedzenia, tutaj jest zielone, na, na zielone za, zaznaczone, także powinna się pojawić ona yy, w przyszłym tygodniu w naszym zamku. Możemy zakończyć yy, turę, znaczy tydzień. To ciasto mogę zjeść, ale ja nie chcę tego ciasta. <laughs> Nie chcę go, nie wiem dlaczego. Zobaczmy, co, tu, co tutaj możemy w królestwie pozmieniać. Aktualne zasoby wzrosły, nie jest tak źle ze zbożem, rośnie powolutku, ale rośnie. Nowe stragany i tawerna trzy złota nam dają, popatrzcie. Jakbyśmy nie, nie naprawili ani straganów, ani nie naprawili tawerny, nie pomogli temu wieśniakowi, tam, temu kupcowi, to byśmy trzy złota mieli mniej. Ok, bank, bank zabrał oczywiście minus dziesięć złota, czyli jeszcze zostały chyba trzy tygodnie. pięćdziesiąt wziąłem złota z banku, dwadzieścia spłaciłem, więc dużo, prawie połowę. No właśnie, bank też dużo zabiera, dziesięć złota, ale tak dobrze ze złotem stoimy, dwadzieścia pięć. Dobra, zobaczmy, co możemy tutaj nowego zrobić. Yy, wszystko zrobiliśmy, popatrzcie, robimy na bieżąco wszystko, także naprawdę dobrze nam idzie. Yy, nie mamy żadnych nowych tutaj wydatków.
Dobra, czas do ślubu trzy tygodnie. Ja y, przechodzę do następnego tygodnia. Hmm. A może... A co? A zrobimy sobie jeszcze ten tydzień nagramy. A co? Dłuższy odcinek zrobimy, bo jest tak lubię tą gierkę, ciekawy jest, powiem wam, naprawdę. Zrobimy sobie jeszcze ten tydzień. Yy, dobra. Audrey. Zobaczmy, co ma nasz... Jest czas... Jest jeszcze czas do ślubu. Powinniście sprawdzić radowiańskie posterunki. Dobra, już tu gadał. Zobaczmy tutaj generała, co się dowiedział. Brak śladu radowianów we wschodnim posterunku, wasza wysokość. Nic po nich nie zostało. Okej, dziwne. Lady Ada przybyła, ta, po którą posłaliśmy. Wasza wysokość, wzywałeś mnie?
Go.
Zawsze zapominam, jaki piękny jest ten zamek, wasza wysokość. Naprawdę powinna częściej odwiedzać Grewno. Niemniej jednak, wasza wysokość, mam prośbę. Dziękuję, co mogę dla ciebie zrobić?
Afakala.
Wstrętny złodziej chodzi od lorda do lorda, udając, że potrzebuje pomocy. Czy ona nie mówi o tym wieśniaku, co był poprzednio?
Istavu.
Przekonał innych pobliskich lordów, by dali mu złoto, w tym mnie.
Abakalivo.
Zawsze mówi, że jest kupcem, a jego towary zostały skradzione.
Uga.
Jestem pewna, że prędzej czy później cię odwiedzi. Okej. Wydaje mi się, że on tutaj był już. Czy nosił coś konkretnego, czy coś się, się wyróżniało?
Kuba uba.
Miał na sobie brudny, kremowy fartuch i ciemnozieloną koszulę.
Isdala.
Och, i miał na sobie kapelusz. Będę miał na niego oko. Jeśli go znajdę, wyślę po ciebie jak najszybciej.
Ekatela.
Dziękuję bardzo, wasza wysokość. Okej, trzeba pamiętać, zielona koszula i kapelusz to jest jakiś oszust. Mamy tutaj yy, Pietro, to jest chyba lord. Wasza wysokość, myślę. Wiem, że mnie ścigają. O kim mówisz? Wczoraj, kiedy poszedłem spać, ktoś był w moim pokoju, poprzesuwali świece. Zostawili je na parapecie. Nigdy nie zostawiam świec na parapecie. Wasza wysokość. To jakiś świr, on cały czas przychodzi. <laughs> Poszedł sobie. Ale taki świr jest chyba. Przyszła królowa. Widziałeś Ursulię, kochanie? Chyba wciąż jest zamknięta w swojej komnacie. Nie chce wyjść. Myślę, że najlepiej będzie dać jej trochę czasu. Nie wiem, co robić, kochanie. Ślub jest tak blisko.
Olakava.
Chciałam, żeby pomogła mi wybrać kwiaty, ale nie chce ze mną rozmawiać. Chyba masz rację, wrócę do przygotowań. Oczywiście, najsłodsza. Dobra, mam jeszcze dwóch petentów. Kto to jest? Żołnierz przyszedł jakiś. Wasza wysokość, kolejna wioska została najechana przez wojska Radowi. Czy powinniśmy im pomóc w potrzebie? To może mieć wielki wpływ na zadowolenie naszych ludzi, wasza wysokość. Nie możemy pozwolić, by Radowia groziła naszej ziemi. Oczywiście. A co to jest W? dwa W. Dwa, dwa tysiące wojsk, czy co? Dobra, wyślę generała, ale nie wiem, co to jest W. Yy, może wy wiecie. Dwa. To jest wojska chyba dwa tysiące, co? Czy co? Nie powinniśmy pozwolić im niszczyć naszych wiosek.
Nasz generał może na chwilę rozmieścić tam swoich ludzi. Musimy upewnić się, że robimy co w naszej mocy. To dobry pomysł, wasza wysokość. No musimy pomóc y, nasze, naszemu królestwu tutaj, naszym mieszkańcom. Także nie miałem wyboru, ale generała na dwa tygodnie straciliśmy. Kurde, przydałby się jeszcze ten, ten generał, no. Kupiec.
Boy.
Co tam masz, kupcze? Wasza wysokość, przynoszę miksturę, która może wyleczyć z choroby. Działa. Prawie zawsze. Leczy. Prawie wszystko. Za pięć sztuk złota nie znajdziesz nic lepszego. No jaką ja mam pewność, że to na pewno leczy? No kurde. No jaką ja mam pewność? Nie wiem, no. Dobra, nie wiem, nie wiem co kupuję, ale kupię to. Mamy dużo złota. Chociaż to drogie jest. Za miksturę jedno pięć, pięć złota, kurczę. Dobra, dawaj to. Oto złoto. Wspaniale. Daj mi znać, jeśli zadziała. Właściwie sam jestem ciekawy. No fajnie. <laughs> Fest. Dobra. Mam jakiś lek, ale kurde, nie wiadomo, lek, może to trucizna jest, ciul wie co to jest. Dobra, idziemy się przejść po królestwie. Nie, zobaczmy mapę, o. Mapę. Tutaj ten wschodni posterunek zbadaliśmy. Aha, nie mogę teraz wysłać generała, bo on pojechał tam gdzieś wioski nasze chronić. Zobaczmy. Wybierz typ agenta, by zbadać lokację. Generał. Wyślij generała, ale generała nie ma. Mogę wysłać? No zobaczymy, czekajcie. Brak dostępnych agentów, no właśnie. E, czy nic tu nie zrobimy? A sojusznicy? Ada, Król Talys. Dobra, w sumie nic nie możemy z nimi tutaj zdziałać. Zobaczmy, co możemy w królestwie zrobić. Przejdźmy się. Hmm, tutaj mamy królewskie sypialnie. Porozmawiamy z żoną znowu.
Inu.
Kochanie. Jak idą przygotowania ślubne?
Odoiba.
Wielki dzień jest za trzy tygodnie. Nie mogę uwierzyć, jak szybko ten czas mija. Losuję tak naprawdę nie chcę angażować się w przygotowania do ślubu, więc wszystko jest na mojej głowie.
Tabuoda.
Byłabym mniej zdenerwowana, gdyby zrozumiała, że to najlepsza opcja, jaką mamy.
Ipabu.
Myślisz, że powinniśmy jej powiedzieć o obietnicy? Nie, Eryk, jak myślisz, jakby zareagowała? Znienawidziłaby nas na zawsze. Yy, za to, że obiecaliśmy jej rękę, zanim jeszcze się urodziła. Nigdy się o tym nie dowie. Okej.
Mamo.
Zawsze mnie ciekawi ten lek, co tam mamy go. Nic tutaj więcej nie możemy zdziałać, widzę. Yy, wróćmy sobie do sali tronowej, zakończmy tydzień. Ale mega mnie ten <laughs> lek interesuje, naprawdę. Co tutaj z nim można zdziałać. Dobra, moi kochani, yy, dwa tygodnie zrobiliśmy w jeden odcinek, także mieliśmy robić jeden tydzień na jeden, jeden odcinek na jeden tydzień. Czy też na odwrót, jeden, <laughs> jeden tydzień na odcinek.
Dajcie znać, jak wam się podoba tutaj ta dalsza część historii i co powinien zrobić z tym lekiem i z tym ciastem. Czy użyć ich? Może ten lek zanieść temu królowi i temu sojusznikowi naszemu. On mówi, że jego żona jest chora. Ale nie wiem, czy to jest lek. Jak jakaś trucizna, zabijemy mu żonę, to dopiero wojna się rozpęta. Dobra, moi kochani, ja wam serdecznie dziękuję za odcineczek. Pamiętajcie o lajkach, komentujcie. Jeżeli jesteście nowi na kanale, subskrybujcie go. Yy, zachęcam was do tego serdecznie. No i co, ja już kończę. Trzymajcie się. Piona!